Zgodnie z ostatnią wolą Dziesławy, cała fortuna została przepisana na Merkurię, natomiast koty trafią do Artemii.
Widzisz? Mówiłam ci. Mówiłam, mówiłam. Nie chcę cię w tym domu. Spadaj.
A wypchaj się dżemem, Merkuria, ty bananowe dziecko. Nigdy sobie sama nie poradzisz. Zobaczysz, jeszcze karma wróci. Ale przynajmniej mam koty. Najlepiej. To by było wszystko. Dziękujemy. Do widzenia. Ej, gdzie ja będę teraz mieszkać? Muszę sobie szybko coś znaleźć, bo zwariuję. Byle dalej od niej. O, Cheap House, dom przy ulicy Lipowej 2. Szukasz domu w spokojnej dzielnicy, miejsca, gdzie wychowasz dzieci, dwie sypialnie, łazienka, otwarta kuchnia. Nie zwlekaj, 7047. O, dobra cena. A co, ja się będę zastanawiać? Biorę od razu. A jak? O nie! O, damn, zapomniałam, ona ma cały hajs. Dobra, uspokój się, Artemia. Jakoś to załatwimy. Dzień dobry, chciałabym kupić dom przy Lipowej 2. Tak, jestem zdecydowana, jak najbardziej. Kiedy możemy się spotkać, żeby odebrać klucze? Mhm. Dostanę pocztą. Okej, w porządku. A jak dokonać zakupu? Internetowo. Naturalnie. Wyślę blikiem jutro. Dziękuję, do widzenia. Mam nadzieję, że odbierze. Cześć, słuchaj, wiem, że się nie znamy, ale potrzebuję pomocy. Jestem w ciężkim dołku, bo widzisz, Merkuria wyrzuciła mnie z domu i nie mam gdzie mieszkać. Tak, chcę kupić dom. Jak najszybciej. Potrzebuję 10 tysięcy. Czy byłbyś w stanie mi pożyczyć? Obiecuję, wszystko ci oddam. Co do grosza. Jasne, jeżeli to twój warunek, to spotkajmy się jutro. Na razie. Co jest do cholery jasnej? No nie. Dlaczego to zawsze muszę być ja? Halo, halo, dzień dobry. W końcu mój szatański plan wszedł do gry! <laughs> Idealnie. No, to tak. Widzieliście scenkę na początku, wiecie, co się wydarzyło. Fortuna i dom przeszły na Merkurię. Natomiast właśnie, koty nie tylko są Artemii, ale też i Cieśka. Nie zdążyłam tylko powiedzieć, bo jakby czas mnie gonił, <laughs> więc to mówię. Jeszcze chciałam wam powiedzieć jedną rzecz a propos tej chaty. No więc chata ta została kupiona przez stronę internetową. Taką dziwną, podejrzaną, jak co niektórzy się mogli przyglądać. Jak nie przyglądaliście się, to spauzujcie, zobaczcie sobie. I to jest dom po aukcji bankowej.
Tylko że z fejkowej strony. Jakby ktoś kupił od banku i potem chciał się go szybko pozbyć, więc go sprzedał. O co chodzi z aukcją bankową, już wam mówię. W Stanach jest coś takiego jak aukcje bankowe z domami. To są domy najczęściej odbierane przez komornika. Domy w stanie fatalnym, w stanie tragicznym. I ogólnie, no co to dużo mówić, one są tanie, fakt, ale nie poleca się ich kupować, jeżeli ma się rodzinę, jeżeli jest się młodą osobą, te ceny kuszą, bo to tanio i w ogóle. Ale najczęściej takie domy kupowane są przez takie wiecie, stare wygi deweloperki, które wiedzą, co kupują. Bo tu jest ten myk, że nie możesz tego domu wcześniej zobaczyć, nie możesz do niego wejść, nawet nieraz zdjęć tego domu nie widzisz, więc kupujesz kota w worku. No i takie stare wygi deweloperki to wiedzą, że te domy to najczęściej to ruiny są, rudery, menelnie, nie? I przeważnie burzą, remontują, stawiają coś nowego albo w ogóle, nie wiem, burzą cały dom i sprzedają działkę. Też można. No a Artemia wpakowała się w zakup właśnie takiej nieruchomości. I ona jest teraz w ciężkiej, bo nie wie, co ma z tym zrobić. No ale obiecała komuś, że się z nim spotka, więc idziemy się spotkać z osobą, która jej te 10 tysięcy na ten nieszczęsny dom pożyczyła. Okej, tak więc jesteśmy sobie w San Myshuno i już to Artemia zaraz będzie dzwonić. Nie bez powodu jesteśmy w San Myshuno. Pewnie już się domyślacie, kto te 10 koła Artemii pożyczył. I tak, był to Hektor. Był to Hektor, dlatego że po pierwsze, po śmierci Dziesi jej ostatnim życzeniem było to, żeby Artemia no spotkała się, w ogóle, żeby on się spotkał z dziećmi, żeby wszedł w życie ich wspólnych dzieci, zarówno Artemii, jak i Cieszysława. I żeby służył im pomocą przynajmniej dopóki żyje. A z racji tego, że Hektor nigdy nie narzekał i zawsze chciał być w jej życiu, w ogóle w życiu dzieci, no to jak ona zadzwoniła i powiedziała, słuchaj, nie znamy się, potrzebuję pomocy, no to on mówi, dobra, jakby ja ci hajs pożyczę, tylko się musimy spotkać, nie? Także czekamy na Hektora, gdzież ten Hektor jest. Hektor. Czy on tu przyszedł już? Nie, to nie jest Hektor, to jakiś Aurelio. Hektor! No to co ja mam iść do niego do domu? No to dobra, pójdziemy do niego do domu. Oj, nie doczekamy się Hektora. Ale trudno. Gdzie on mieszkał? Tu mieszkał. Tu? Nie tu. Tu. Tu mieszkał Hektor, tak. Czy on tu jest? No jest w domu. No to miałeś przyjść i cię nie ma, no.
O, dobra. To jest ten dom. Tu, Boże, to mieszkanie tutaj. Pukaj do drzwi. Od razu Hektorową żonę poznasz. No chciałam się z nim spotkać w parku. No to nie chciał się spotkać w parku. Hektor! Tu siedzi. Dobra, idź usiądź. I od razu weź, porozmawiaj z nim. Weź, powiedz, poproś go też o radę, w ogóle narzekaj na problemy, tak. Powiedz mu, Artemia, co się wydarzyło. O, przytulili się. Powiedz mu, co się wydarzyło, że w ogóle kupiłaś chatę w ciemno totalnie, że nie wiesz, co masz teraz z tym faktem zrobić, że życie cię nie jest zadufana w sobie, że życie cię dobija i ogólnie jest jedna wielka masakra.
Tripna, Limpa, Shuna, Larkim, Zombo, Clone, Zorpal, Boo!
Rodzinna. Spędzanie czasu z rodziną. A możemy zrobić, że jest rodzinna w sumie. To się zgadza akurat, bo ona się bardzo lubi z tym. No. I Artemia mu mówi, że słuchaj, wpakowałam się w niezłą kupę, kupiłam dom, który jest jedną wielką ruderą, nie wiem, co ze sobą zrobić, ale obiecuję, oddam ci te pieniądze, wszystko będzie dobrze, nic się nie martw, mam dobrą pracę.
Renea. Chamagra, Saborb Baroda, Ruhana. Febene Lobo Bonefi.
I tak. No i Hektor jej mówi, że wiesz, słuchaj, jak chcesz, to możesz zostać u nas, mamy jeden pokój, dodatkowo wszystko jest spoko.
Wamba Boy, Saquinario.
A Artemia mówi, że wiesz co, nie bardzo, dlatego że no ja chcę być samodzielna, nie chcę wam się też zwalać, poza tym słabo mnie znasz, tato, tak?
Yaba. Nabara Watani. Alcha. Karenzi.
I no nie czułabym się z tym komfortowo.
Ina Tripna. Vimpa.
Na co Hektor jej mówi, dobra Artemia, to mam jeszcze jeden pomysł.
Shuna. Larkim.
Bo wiesz, bo ja mam namiot. Artemia, jaki namiot, nie?
Reba.
No namiot, w którym mieszkałem, jak poznałem waszą matkę, nie?
Gansu.
<laughs>
Obalanzai.
Ten namiot.
Yifka Bumzoy. Falana Pitfa.
To jest ten namiot, w którym Hektor mieszkał
Biban.
Subara.
w ogródku u Wazowskich, jeszcze w Wierzbowej. Artemia mówi, okej, no i co z tym namiotem?
Chelkavi. Shabashu Kanui.
No słuchaj, ja ci dam ten namiot, ty sobie będziesz remontować i będziesz mieszkać w namiocie.
Tribal Aquilini.
Garsa Warb.
No okej, nie? No i dał jej ten namiot. No ale pozostaje kwestia kotów, więc Hektor jej mówi, że słuchaj, no my nie przyjmiemy kotów, bo tutaj ta, jak ona ma?
Ifla.
Cena? Sawana.
Jim Whips.
Sawana ma alergię, więc nie bardzo, ale wiesz, ty bądź
Ishahar.
Vawasu.
dobrą siostrą, bądź mądrzejsza, weź Merkury jednego tego kota, oddaj tą Kicie czy tą Zosię, bo to z Zosią miała największą więź Dziesia, więc Zosię i nie bądź taka, bądź mądrzejsza, Artemia, życie ci to zwróci, a resztę kotów oddaj na razie do Cieśka i zostaw sobie tylko, nie wiem, peceta.
Kafe. Watanabe. Wabarani Zenze. Panuni. Jospa T. Shabini. Shima. Ah.
No i Artemia myśli, myśli i mówi, no dobra, to nie jest taki zły plan w sumie, dzięki tato za radę, na pewno będziemy się widywać częściej.
Shilo Panive Bima.
Tak więc tak. Jeszcze sobie pogadajcie. Rzuć mu szalone spojrzenie. Opowiedz mu śmieszną historię. Poproś o pomoc przy sprzątaniu. Okaż mu wdzięczność. A w zasadzie to bardziej okaż mu wdzięczność niż ten. I Sawanie, uprzejmie się zapoznaj z Sawaną, bo byłoby miło, gdybyś jednak mimo wszystko doceniła to, że cię przyjęli pod swój dach, kurczę, i mogłaś ich odwiedzić, mogłaś się spotkać z ojcem, poznać ojca. Bo w ogóle powiem wam tak, Hektor nie jest złym ziomeczkiem. To nie tak, że ja go nie lubię. Ja Hektora bardzo lubię, tylko on mi po prostu nie pasował do Dziesi. Oni nie mogli być razem. Mimo że gra twierdzi inaczej, że mieli perfekcyjną zgodność charakterów, to ja dalej uważam, że oni razem być nie mogli. Zapoznaj się z tą Sawaną, no. No i nie chcą się zapoznać. No, zabawne zapoznanie.
Unchibi.
Super. I jeszcze jej poopowiadaj tutaj. To uprzejmie się z nią zapoznaj. O, miej trójkę przyjaciół. Oni znają swoją wartość. Wygląda na to, że Artemia właśnie zaprzyjaźniła się z egocentrycznym Simem. Egocentryczni Simowie mają wysokie wymagania, jeszcze wyższe mniemanie o sobie. Często afiszują się ze swoim dobytkiem i oczekują wyłącznie najlepszych wrażeń. Czy jedną z preferencji Simki o imieniu Artemia jest to, że lubi Simów egocentrycznych? Tak, może być, że lubi Simów egocentrycznych. Nie ma problemu. Dobra, Arti, teraz sprawa jest prosta. Jest godzina 22:30, więc wróć do domu i rozłóż ten namiot. Dobrze, koty się mają w miarę okej. No ale dobra, trzeba rozłożyć ten namiot. Rozłożymy namiot. Tak. I lekki problem. Właśnie jak to wygląda w... Jezu. Jezu, jaka menelnia! <laughs> Dramat. Czy ty możesz to posprzątać? Sprzątaj. Co się da, to weź posprzątaj. O, nie możesz. Kosza na śmieci nawet nie... O nie, to trzeba jej kosz na śmieci kupić. Stać cię? Zaraz zobaczymy, czy cię stać. Uno. Dobra, kupiłam jej taki kosz ze starej beczki, żeby było, że coś jest. Okej, weź to posprzątaj, Artemia, bo... O nie, bo ty tam nie ten... Najgorzej, ale te możesz chyba wyrzucić, nie? Też nie możesz. No dobra, to pomogę jej trochę w tym sprzątaniu, trochę rzeczy jej stąd pousuwam. I zaraz wrócę. Dobra, teraz już powinna przejść. Także Arti, wywal to. Wywal, wywal, wywal. To tak samo, to też. To też posprzątaj tutaj. Tu jeszcze, matko, tu jeszcze jakieś mleka stoją, jakieś inne rzeczy, pierdółki. Wszystko wywalaj jak leci.
No, przynajmniej się dziewczyna narobi, no ale obsprząta. No musi tą chatę do gołego, proszę ciebie, zbić. Wszystkie te ściany w ogóle tu w tym domu, ślady po kulach. I będzie się dowiadywać od sąsiadów, co się tutaj stało, bo tu widać ewidentnie, że raz, że menelnia, bo wszędzie stoją jakieś butelki, jakieś dziadostwo, jakieś coś, ale tu ślady po kulach, tu jakieś kurcze pazury. Wygląda, jakby tutaj ktoś kogoś... Koty, no co ja wam poradzę, no musicie sobie pobiegać na razie, to trzeba będzie też uprzątnąć. Trzeba będzie tu w ogóle posiać trawę, wszystko, no wszystko tutaj trzeba zrobić. Także z odcinka na odcinek ten dom będzie się zmieniał, żeby tak pokazać te zmiany, ten remont. A póki co to będzie mieszkała w hektarowym namiocie. Po prostu nie mogę, to jest najpiękniejszy pomysł, jaki mi wpadł do głowy <laughs> ostatnio. O rety. No i co jutro? Świeczko? Ale to świeczki to się tak same z siebie nie zapalają. Okej. No, w każdym razie jutro trzeba się wybrać do Cieśka, bo a tą kanapę możesz drapać, Eustachy akurat. Nie macie kuwety, o nie. No tak, nie ma kuwety, bo kuweta się została u tej. O Boże, no trudno. Co ja wam poradzę? No muszę was oddać, jutro was oddam. O, Pecet pokonał walkę z dziką wiewiórką. Pecet, o. Pecet jest najlepszy. Dobrze. No to Artemia, jeszcze czy coś tu jest, co mogłabyś jeszcze sprzątnąć? Te możesz jeszcze sprzątnąć w sumie.
Sha Rinshu Shishatab Derishi Frolis Yaba.
To weź jeszcze posprzątaj. Co ty robisz? Reaguj na prezent. A, bo prezencik. Okej, fajnie. Fajnie, że dostałaś prezent. Jesteś głodna, jest pierwsza w nocy, trzeba iść spać. No, przykro. Dramat, nie poradzimy sobie z tym. O, koty, no co ja wam poradzę, no. Wypłacz się. Nie, nie płacz w tym brudnym łóżku. Dobra, to jest sprawa życia i śmierci. Idziemy podzielić koty. Dobra, trzeba zapukać, bo to nie może tak być. Mój Boże, kicia śmierdzi. Tutaj Eustachy też śmierdzi. To najgorzej po prostu. No ale cóż, no. Koty idą do oddania. Halo? Przywitaj się z Marisą. Przyjazne powitanie jej weź zrób, Artemia. Albo uprzejme w sumie. Zrób jej uprzejme, to od razu przyjaciółkę zdobędziesz. I zaraz jej powiesz...
Maune
O, proszę bardzo, przedstaw się 10 Sims, super.
Rezo Tharbo Shabiri
Okaż jej niepewność, ale też rozmawiaj o zainteresowaniach i...
Nisa Saba Lila Mujibibi Zombo
Moment, gdzie to było? Okaż wdzięczność. Marisa ona miała? Boże, Marisa, nie Marica. Marica to była ta nasza zmarła psiapsi. Roma... Matko, a wy dalej jesteście opaleni, ja nie wytrzymam.
Pochwal szczerze. Też zapytaj jej, jak minął dzień. Możesz jej okazać wdzięczność. Przyjazne. Głębokie zamyślenie, ożywione. Nie, nie da się. No to trudno. Dobra, to ciesz się tym, gdzie jest twój brat. Idź się, powiedz do Cieszysława, tak. Zapytaj, jak mu minął dzień, powiedz mu śmieszną historię, że się wpakowałaś w niezłą kupę. Popraw mu humor i jeszcze powiedz, żeby cię przedstawił Gabi i Sławkowi. Właśnie im Artemia opowiada, jak to wygląda, że nie traci wiary i cały czas się uśmiecha, mimo że wpakowała się w dramat. Ale no cóż tu dużo mówić, Roma nie jest przekonana, mają dwójkę dzieci. Dalej są opaleni, widać te wakacje bardzo mocno wpłynęły na ich życie. Eustachy tu już będzie zaraz kanapę drapczył. No ale dobra. O, poznała swoją bratanicę, najlepiej. Artemia będzie kochać całą sobą. To weź jeszcze, albo nie możesz z tym nic zrobić, z dzieciaczkiem. Nie możesz poprosić, żeby cię przedstawił, to niech cię Cieszysław przedstawi. W takim razie. Oj, albo lepiej nie proś. Dobra. I trzeba teraz jechać do Merkurii i oddać jej kicie. Tak właśnie zrobimy. Dobra, zapukaj do drzwi. Artemia. Weź od razu z tą pogadaj. Nie, no nie będziesz jej przepraszać, no bez sensu, przyjazne. Powiedz jej tylko, że jakby jest jak jest, chociaż może jej... A nie, niech jej w sumie nie mówi, bo się bardzo na nią zezłościła. Także narzekania. Narzekaj na życie uczuciowe. To tak w ramach tego, że generalnie Merkuria? Merkuria, are you okay? Co to był za zes? Artemia, wychodź, bo trzeba iść jakby zjeść coś. Dzisiaj taki biegany odcinek bardzo. O, i akurat się zaczął poranek, widzę. Dobra, weź pracę sobie znajdź. Znajdź pracę. O, tak. I teraz tak, chcemy polityk, sędzia. Oh yeah. Weź udział w zajęciach z prawa na uniwersytecie. Tak. Dobra, uderzająca młoteczkiem. Początek za 3 dni. No to jeszcze trochę. Idź sobie najpierw tutaj i zobacz, co tu za ludzie siedzą. Siedzi ta kobieta, Michelson, tu Michelson i tu Orion Michelson. Dobra, tu co za pani na jakieś randki? Diana Ember. Matko, to jest jakaś reinkarnacja Kamila? Przemysław Florek, okej. O, witam Maksia. Maksiu Romanowicz przyszedł, dzień dobry.
Artemia? Stolik. Prosimy o stolik. Bo tu szybko trzeba ogarniać. A to ty przyszedłeś z jakąś starą kobietą, z jakąś Patrycją Orlik. Z Patrycją Orlik! A to nie jest ta, co się z nią klema tam, co... Boże, ale jej... Matko jedyna kobieto! Ty masz naleśniki zamiast piersi. Dramat. To ten sweter. To ja bym sobie chciała usiąść i na szybko, dawaj Arti, dawaj, dawaj, bo tu trzeba szybciutko stolik. Szybko, kobito, dawaj ten stolik. Super, gdzie mnie posadzili? Tutaj. Fantastycznie. Dobra, to zamów na szybko sobie do stolika jakąś bułę. Weź sobie śmietankową kolę i weź sobie, no chleb ziemniaczany to nie bardzo, a niech będzie ta kanapka. Nie, bo ty nie możesz, bo przecież, no właśnie, bo ty wegetarianka, zapomniałam. Oj, to weź sobie hot doga z tofu. I bądź szczęśliwa. Najedz się, potem do tej pracy. A właśnie, jak to z tą pracą u ciebie? 5. poziom logiki. Ło, ty masz 1 na 5 z logiki. To słabo, ale jesteś jednocześnie na 8. poziomie z marszu. To jest akurat dobrze. I zajęcia sprawa, sala wykładowa dowolnej uczelni lub użyj telefonu, wybierz udział. Okej. No to będziemy się uczyły logiki. A najpierw remont. Matka, a skąd ty masz już te... A, bo ona za te śmieci chyba co sprzedałam, to jej tak doszło. No to nieźle. No, dobra, dzisiaj przynieśli. To Dziesia miała taki niefart do tych kelnerów, kurde, jak była tutaj z Hektorem, to był dramat, a teraz... A gdzie ty idziesz? No zjedz sobie. A tej przynieśli od razu praktycznie. Zostaw tego kelnera, już tam olej tego chłopa. O, siema. Gdzie to tu? Przyjazne. A, bo wy się nie znacie z Klemensem?
Dag dag.
No to się już znacie z Klemensem. O, etap osiągnęła, zarąbiście.
Kuya.
Poznaj kogoś nowego w 3 różnych lokacjach. Fajnie.
Bow Havery.
Bardzo dobra to jest ta. Dobra. Marisa uważa, że Artemia jest spoko i chce, żeby zostały... No pewnie, Marisa, dzięki. Zjedz tego hot doga z tofu. Dobra, to dodaj tego chłopa do grupy. A nie mogę Klemensa dodać do grupy? The Sim? Aha, nie można zmienić składu grupy. Dobra, trudno. No to nic, to będziecie sobie rozmawiać po prostu. No ty będziesz stała, a on będzie gadał do ciebie, no i tyle. A bo to cała rodzina Romanowiczów przylazła, Natalia też. Natalia w ogóle...
Ona już jest dorosłą. Matko, ale ona jest cinka. To po tym. No to nie jest figura Klemy, to jest totalnie figura po Mironie. No ale cóż, a bracia twoi gdzie? Tu jest jakiś Roman Scott. No Scottowa uroda się nie zginie na tych simach, na potomkach Scottów. No trudno, zjadłaś, zjadłaś, super. To jeszcze wypij. Weź idź zapłać, bo trzeba się brać do roboty, Artemia, i kuć chatę do gołych ścian. Tak zrobimy. Tak będzie. Dobra, to wracamy do domu, bo jak mamy wziąć udział w tych zajęciach z prawa, to trzeba się sprężyć. Także wracaj i trzeba, kurde, pecetowi kupić jakieś picie, jedzenie, kuwetę, wszystko. Po prostu... Oj, ciężko się było rozstać z tymi kotami, no ale cóż, no. Na każdego przychodzi czas, co nie? Dobra, uskuteczniamy sprzątanie, część drugą, także zaraz wracam. No dobra, więc Artemia się troszeczkę narobiła. Tak, pogadaj z Cieśkiem. Was nie chcę za bardzo. O, tutaj jakieś te rzeczy się pozaczynały. Roma uważa tak, pewnie, zostańcie przyjaciółkami. Patrycji Orlik dziękuję. Widzę, że się rozpoczęło coś, albo się zaraz rozpocznie. Nie wchodźcie mi do domu! Zablokuj! Dla wszystkich! Tam jest remont w środku. Do widzenia, ja was nie chcę tutaj, nara. Zabierać to ciasto. Więc tak, Artemia się trochę napracowała, trochę godzin upłynęło. Przekopała całe tutaj wszystko, całe to podwórko. No w domu, no co, biła do gołych ścian, zostały się tylko tutaj te fragmenty i ten ohydny fundament, który będzie trzeba jeszcze tu wymienić. No i plus ślady po jakichś dziwnych, nie wiem, czy to po kulach, czy po czym to. W środku rozwaliła ściany, bo przecież te wszystkie domy to jest karton. Tu jeszcze się jakaś w ogóle plama została po sikach, czy po... nie wiem, co to jest. Także <laughs> jeszcze trochę jej zostało. No i co tu dużo mówić, no. Teraz by się przydało iść do tego uniwersytetu. Gdzie to będzie? W podróżach? Sprowadź, weź udział. Nie, moment, jak to się robiło? Wybierz opcję weź udział w zajęciach. Wykonaj połączenie wideo. Nie, dobra. Czyli musimy to zrobić inaczej, bo będziemy cały czas podróżować w tym odcinku. Dobra. I teraz, tak, teraz potrzebuję... Nie, bo to jest nie to. To jest... Weź udział w wywiadzie gościnnym. Wróć między 17 a 9. Co? No za późno! No jak to? Łe, to do kitu. Dalia Bjergsen, nie chcę ci przeszkadzać. Pewnie, wpłać dotację.
Na drodze do sławy. Brawo, Artemia. W ogóle jakiej reputacja? Jak tam twoja reputation twoje? Masz zarąbistą reputację. Jeszcze trochę i będzie. No nic. No to w takim razie, jak nie możesz nic zrobić, to wróć do tego domu. I będziemy kończyć, moi drodzy, dzisiejszy odcinek. Dobra, pobaw się z pecetem, zaproponuj mu przyjaźń. Jeszcze pobaw się z nim wskaźnikiem laserowym. Powiedz pecetowi, że wszystko będzie dobrze. Pochwal. Baw się wędką dla kota. A właśnie, jak masz te 5000, które zarobiła sprzedając te, to kup mu jakąś rzecz dla niego, żeby on się cieszył. Bo ma domek, ale potrzebuje jeszcze też kuwety i całej tej reszty, więc... No cóż. Dobra, zwierzaczki. To będzie tu, tak. I jak to mu już kupiłaś, to weź mu tą dozownik, programuj jest ten. Ten jest droższy, to weźmiemy ten w wariancie niebieskim. O. I kuwetę, no dobrze by było, żeby miał tą najlepszą. To damy ci tą najlepszą, tylko że czarną, o. Albo nie wiem, też niebieską jakąś, chociaż... To tą, o, proszę bardzo. I na razie tak musi być, chociaż możemy postawić na razie w domu, żeby kot miał co jeść, gdzie jeść, co robić. Dobra, otwórz drzwi. Odblokuj, tak. I nasyp mu karmy. Co, boisz się czego? Ciemności. No przykro mi, Artemia, no nie mamy wyboru za bardzo. No i dobra, miśki, będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Artemia, no cóż, no... Wpakowała się w co się wpakowała, ale wyjdzie z tego. Dobrze jej idzie, zacznie pracę, zacznie zarabiać, będzie coraz lepiej. Coraz lepiej. Roma do niej przyszła, będzie ją pocieszać. Arti się stała rodzinnym simem. No i co? Trzeba się będzie spotkać z Gabrielem. I no, coś może podziałać więcej, co nie? Jeżeli dzisiejszy odcinek wam się podobał, to oczywiście zostawcie lajka, dajcie suba, wbijajcie na moje media społecznościowe, na Facebooka, Instagrama, Tumblra oraz Discorda, bo tam się dużo dzieje. Ja pozdrawiam was ciepło, trzymajcie się. <laughs> Pa!